Jest konkretnie dzisiaj pytanie do mnie, do ciebie. Znasz ludzi złożonych paraliżem duchowym? I to paraliżem, który leczy się tak jak Pan Jezus, odpuszczają ci się grzechy. Czyli Pan Jezus pokazuje, między stanem fizycznym człowieka a stanem duchowym istnieje jedność. I tę chorobę, przyczynę tej choroby, którą, którą ten tknięty powietrzem był dotknięty, nie leczy się, nie, nie leczy lekarz, profesor medycyny, tylko leczy kapłan w imię Boga i odpuszczają ci się twoje grzechy. Znasz ludzi paraliżem dotkniętych, dla których lekarstwem jest spowiedź święta i nie mogą się ruszyć, ale mają ciebie. Pytanie jest, czy w tobie mają tę wiarę, która konieczna jest, żeby ich przyprowadzić do spowiedzi. Żeś posłuchał, zobaczył i to człowiekowi mówisz, ty stary, ty tak nie gadaj. Ty młoda, ty młody, tak nie mów. Bo to nie jest tak, jak mówisz. Lekarstwem na twoją chorobę jest spowiedź święta, a nie jeden czy drugi profesor, jedno czy drugie miejsce, tamto też, ale od tego trzeba zacząć, od spowiedzi. I do tego widzisz, że ten człowiek jest ruszony powietrzem, nie zrobi kroku, ale jednocześnie, co najważniejsze, nie ma w nim nie. Jest w nim tak, kiedy go na pewien sposób przyniewolisz, zniewolisz, zaprowadzisz, zawiedziesz, załatwisz, zapłacisz, zaniesiesz, cokolwiek. A to jest twoja praca, twój trud. Poczujesz na sobie pot, że inaczej się idzie, kiedy idziesz sama, inaczej jak dźwigasz łoże, ciągniesz paralityka, niesiesz człowieka, który sam do księdza, do spowiedzi nie trafi. To jest twój obowiązek. Nie wbrew jego woli. On wolę daje, przyzwolenie, ale twoja jest wiara. Tę wiarę Chrystus pochwala. I ta wiara doprowadza do uzdrowienia tego człowieka z trąd, nie, nie z trądu, tylko z paraliżu, grzechu, niemocy. Wola jest tak słaba, że nic nie chce. Tu jestem i więcej nic.